No. Ej, uważaj, bo oni cię zabiją przecież. Daj, szybko, proszę. Witajcie serdecznie. Dzisiaj robimy tego. Strefę zagrożenia. Robimy z młodym Jacksonem. Aka Urbex Bloki.
<laughs> Leciutko.
<laughs> A wbijajcie na kanał.
Co to kurwa jest ładunek wysadzający?
No. Urbex Bloki to sobie może wysadzić, kurwa, łeb.
Biegnę do ciebie od razu. Mam siano.
To a tam gdzie było ten dużo wrogów.
Mam dużo siana.
Dobra.
Ej, aha. No, on mnie zabił.
O kurwa.
No.
Ej, uważaj, bo oni cię zabiją przecież. Spierdalaj szybko, proszę. Nie. <laughs> Nie.
Mogliśmy od razu iść na tego Fortnite'a, to ty nie. Kurwa, ja się cieszę, że mogę uczestniczyć w odcinku tego popularnego youtubera, jakim jest Jatygrzybo. Ale nie zapominajcie o zostawieniu łapki w górę oraz dzwoneczka.
Co, kurwa.
A mój Instagram wyświetli się wam gdzieś tutaj.
Bo to...
Lepiej pochwal się widzom, co odjebałeś przed chwilą.
Nagrywaliśmy misję z Young Jacksonem. A to taki chuj nagrał, ale kurwa macie odcinek.
No niestety. Gogle, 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 gogle się nagrały. Jak będzie kurwa 20 łapek w górę, to strażak wpierdala się na Lola. Tworzy kurwa konto i gra masterem i na midzie. Dlaczego my tak się śmialiśmy dzisiaj? Z Szymona i Kamili.
Z czego? Ja.
Hej jo!
Witamy was ponownie, tym razem na Frostbite.
No chłopy są obok mnie, strażak. Wchodzę do chaty, otwieraj drzwi. I wijaj, no dawaj dobrze.
Tym razem.
No tu nic nie ma.
No właśnie, to dobra, mam pistolet.
O, już straciłem 100 życia prawie.
Jak to?
Młotki leżą, czujesz to? No tutaj u mnie nikogo nie ma. Ja mam chłopa, tutaj jest chłop.
Gdzie jest? Aha.
Beniu, zobacz co ja mam.
Dla typów.
Och, to tak działa. Ej, tutaj jest ten kontrakt. A nie, podnosi. Ej, dron!
O, pierdolę.
Kampmy tutaj. Dobra, nie wychylaj.
Daleko, nie?
Raszujemy, skurwa, dawaj, kurwa. O, jest w tym budynku, co ja, strażak?
Nie widzę już. Jak to?
Strażak zabił mnie.
<laughs> Już widzę, że ja.
Ja umieram. O! Tatarika parira. O, yo, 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 yo. Jak ty kurwa na dachu jesteś?
Jest.
I rozjebałem drona i wyleciałem z niego ten. A ty strzelasz do kogo?
Do zrzutu. Możemy tam iść.
Ty masz MK? Ej, zamawiam se broń, rzucę.
Cel.
Czekaj, zabiłem se Galilala. Poczekaj, bo mi Galilali leci. Gdzie jest kurwa ten mój Galilal?
Dobra.
Gdzie on kurwa leci? Tu, dalej, rzucaj mi go.
Chłop gdzieś do mnie strzelił z okna.
35 ammo mam tylko. Kurwie mu banie.
Ej, w sensie chata, ale goście stamtąd strzela.
Oho, dostałem banie.
Dobra, tam. Oho. Pozdro.
Odrodzi się jeszcze? Już nie?
<laughs> Ej, dobra, jeszcze trzech, nie? Może to ugrasz.
Co to daje?
Nie wchodź na to. Ej, weź sobie zastrzyk sobie weź.
He?
Weź zastrzyk. I weź SG553. On tam miał przecież. Kurwa.
Tego się już nie spodziewałem, nie?
Dobra, Tech 9, Daru the Sandstorm.
Już do mnie strzela ktoś, kurwa nie.
Nie, to taka machinka jest tylko.
Nie wiem. No nic nie ma w tej chacie, biegnę do ciebie.
Jest w ogóle 3:01.
Która jest?
3:01.
Co ty pizgasz, że już trzecia?
<laughs> No. Dobra, potem idę w chuj.
O kurwa, się przestraszyłem. Ja już mam kurwa całe, jestem cały ubrany na elegancko. Oho.
Co?
Tam jest niekolorowo.
Nie tego z nimi to się... Masz Glocka. Chodź tam, chodź tu na balkon. Dobra, to jest. Tam co leży. Uważaj.
Ach, tu jest blok.
Dobra, chyba strefa leci. Tak zwana strefa zagrożenia, co?
Bo mogę coś kupić.
Gościu.
Ej, chłop, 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 chłop.
No, to nie jest. Lecimy dalej.
Pierdalamy się w niego na pełnej.
Dobra, drugi.
Jebane dęciaki. Ej, dostałem skądś.
Weź sobie ten, chodź tu masz amunicję jak chcesz. No tam jest ktoś, dobra, chodź tu, chodź za chatę. O fuck, dobra, nie. Tam.
W tej chacie tam jest.
Za chatą. Za chatą. Fuck, ja nie żyję, nie żyję. O, dzięki. Maria, frajer.
Nie ma za co, braciak. Ej, jeszcze jeden.
Czekaj, łe. <laughs> No to co? No to chyba <laughs> koniec.
Jak jakaś miła dziewczyna jest chętna i zainteresowana młodym Dzixoonem, zapraszamy. Zgłaszać się w komentarzach.
Trzymajcie się cieplutko i subskrybujcie kanał.
Nara.
Hajla, bajla.